When the days are only numbers and the nights are China blue, I'm my own again, dance until there's nothing left. 'Cause it's all I wanna do. I come alive. Days are only numbers. Nights are China blue. When the days are only numbers and the nights are China blue, I'm my own again, dance until there's nothing left. 'Cause it's all I wanna do. I come alive. I'll dance until there's nothing left. I come alive. I'll dance until there's nothing left. I'll dance until I come alive.
Took a hit, I bounce back. I'm a knob, never lie. Sam scarred, never die. Made my mark, no it's black. Took a hit, I bounce back. I'm a knob, never lie. Sam scarred, never die. Made my mark, no it's black. Took a hit, I bounce back. I'm a knob, never lie. Sam scarred, never die. Made my mark, no it's black. Took a hit, I bounce back. I'm a knob, never lie. Sam scarred, never die. Made my mark, no it's black.
Hey, I don't feel like you care, see I'm black every day, baby, what's a black square? Don't focus on what's back there, got bare assets more than I appear. Life's not fair, I can never live in fear. I ain't got a moment to spare, clear. No one I'm not welcome, see I got that down to a stare. Yeah, keep it stepping like yeah, on my head out. Brush past them like the brother and get out. Threaten them when We're together, so the pressure has to spread out. Can't swallow pride even when I know I fed out. Hoarding rage that I know I can't let out. No, no, so we can't get loud. Too aggressive, keep my head down. But I'm so fed up, pressure to the neck. Can't live in regret. Tryna make a check, you know how it's set. Dumb it down, cause they question intellect. See it in effect, reading for the depth. Stay woke, coming like we never slept. Babylon got me feeling like a guest. Walk in the rooms they never would've guessed. Asking me how I wanna be addressed. Calling me lady and Adidas scraps. Don't ask my government why you obsessed.
Baby, why you so obsessed?
Living rent free in your mind, give me rest.
Baby, give me rest.
Uh, why is you pressed? Pushing your luck, but can't give me no reps. So quality me is just wasting my breath. Let me see what you tackle. Come give me some reps.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Yo, every day I wake up black and proud. Tell me why they want a black man down. White man took a black man sound and a white man rose and a black man drowned. I was living in a white man's town where the feds wanna pat man down. Might run up and down this street with a <laughs> then start letting off. Felt shivers is pain that we're living in. Stay with it, they hate when you're diligent. Racism ain't change, just hidden in. I'm a way too brave for an immigrant. When you're this black, prejudice ain't far from a dispatch. I'm a riffraff, cause the cane rolls tight and my skin's not white, but I can't just take it and sit back. You can really get down in the day, drowned in the rain, real loud in the debate. Couple heads still loud with the hate, sounding the same, so I point, then I aim, then that's down to the pain. Black with a vengeance, loud in the late. Ring the alarm, get loud in the place. It's time to go mad, so loud when he breaks. You don't wanna get caught slipping when you're black. Gotta get through, so we're slipping in the gap. You ain't gonna change sitting in the back. If I see a racist, get him with a can't go alone, so we did it in a pack. I was in the fence cause there was an attack. Sitting on the fence ain't really where it's at. I was trying to vent, so I put it in a rap.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Took a hit.
I bounce back.
I'm a knob.
Never lie.
Sam scarred.
Never die.
Made my mark.
No, it's black.
Uh.
Not sitting on a fortune yet. Still, I'm not unfortunate. Still, we know our power, although we ain't got our portion yet. Pay me what you owe me, not to tick the box, the thought of it. God forbid, can't let that sell. Culture.
Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Kto pokaże w dzisiejszym meczu swoją wyższość? Witamy Państwa. To wspaniała chwila na świeżą dawkę piłkarskich emocji. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś serwujemy Państwu mecz.
Shorty move your body, andale. Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar. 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 Znałem ją na plaży w Lloret de Mar. Shorty move your body, andale. Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar. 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 Znałem ją na plaży w Lloret de Mar, yeah. Shorty move your body, andale. Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar. Vamos a la playa i lecimy tam. L K P do Kato. Znam to na Ibiza jak Lloret de Mar. Niech zawsze trwa lato. Ona jest szalona, no i tak, tak. Nie rozumiem tego. To i tak nic nie znaczy. Shorty move your body, andale. Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Znałem ją na plaży w Lloret de Mar. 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 Znałem ją na plaży w Lloret de Mar, yeah.
Que se arme el escándalo, que se arme el escándalo. Luna lunera, cascabelera, le pido al cielo que tú me quieras, que tú me quieras, que tú me quieras y que de amor nunca me muera. Yo te vi, tú no me viste, todo mi amor te lo bebiste. Yo te vi, tú no me viste, todo mi amor te lo bebiste. Eh, eh. Que se arme el escándalo, que se arme el escándalo, que se arme el escándalo, que se arme el escándalo.
Tu velocidad le gustan todos mis reposos. Cuando te me acercas se van todos mis sollozos. Te di una palabra y siguieron la otra. Gotean los De los labios y la boca. No quiero acostumbrarme a toda esa belleza. Tal vez alguien consiga amar con la cabeza. No estaba sedienta cuando te me apareciste, pero cuando te vi fue.
Y por un momento, si tenemos suerte, embolataremos a la propia muerte. No se puede amar solo con la cabeza. Te ofrezco mi piel, porque no la besas. Que se arme el escándalo, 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 que se arme el escándalo. No te quiero escuchar, no te quiero escuchar. Que se arme el escándalo.
Por acá ya no hay rastro de lo que conocías de mí. Tienes más dudas o me bajo. Por si hay algo mal por aquí, a mi mamá el recado. Le dije que cortamos, que no tengo tiempo para gastarlo, pero sí dinero para tirar. Hoy se mueve diferente entre clases de gente y son puros delincuentes. Estamos de moda entre las de veinte. Burberry, la gabardina, voy pa' Argentina. Una mina que
Drodzy Państwo, żaden piłkarski kibic nie przechodzi obojętnie obok kolejnej okazji, aby zaaplikować sobie dawkę piłkarskich emocji. A dzisiaj takie nas czekają, jestem o tym święcie przekonany. Czas na wielki show, niech się zacznie. Zapraszamy na Mercedes-Benz Stadium. Proszę zapiąć pasy. Witamy Państwa i zapraszamy.
Na dawkę wspaniałych, miejmy nadzieję, piłkarskich emocji. Obyśmy doświadczyli dziś zagrań na światowym poziomie. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Przed Państwem mecz w ramach klubów. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Young Boys wychodzą ze swojej połowy. Piłka poza boiskiem, out. McDonald. Teraz może być groźnie. Odbiór piłki w takim miejscu, robi się groźnie. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Nic z tej akcji jednak nie będzie. McDonald. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Kibice zawsze z zaciekawieniem przyglądają się poczynaniom debiutantów, więc dziś będą śledzić ten mecz z dużym zainteresowaniem.
Brakowało im pewności z tyłu, a nawet najlepsza drużyna niewiele ugra bez niezawodnego bramkarza. Czy rozwiąże ich problemy? Musi zgrać się z obrońcami, ale jak już się to uda, powinien być pewnym punktem drużyny.
Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. No tak, dobrze żarło, ale zdechło. Bywa. Dobra intuicja, jest przejęcie. Z tego może coś być? No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Może dobrze dograć, pokazuje się na pozycja.
Eric Brunner. That's Eric Brunner.
Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony.
Please come to reception. Your bike is waiting for you.
Może być groźnie. Brzydki fragment. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać się przy piłce. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Uwaga, będą prowadzić! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Jest i powtórka gola, strzał na krótki słupek. Pogratulować sprytu i celności, ale też można mieć pretensje do obrony. W tym miejscu raczej nic nie powinno im zagrażać, a mimo to tracą bramkę.
Źle teraz Young Boys. Podaje za linię obrony. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Piłka opuściła plac gry. Out. Czy trafi do siatki? Piątkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. To musi być bramka! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol i to w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? Może coś być z tego podania. Czy będą prowadzić? Piękny był to gol, ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Bez problemu odbierają piłkę. Young Boys i ich akcja. Spójrzmy. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Dobra okazja na bramkę. Świetnie zablokowany strzał. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Stawiają na krótkie rozegranie. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Piłka poza boiskiem. Out. Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Ale nic z tego! Góra, dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. A zatem mamy wynik dwa jeden. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Cristiano. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Przejmuje teraz piłkę. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. A troszkę jednak niedokładne było to zagranie. Radzi sobie obrońca.
Obrona. To może coś być? Teraz tylko trafić! Groźnie było. Dobra interwencja. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Bramkowe prowadzenie jest celne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Decyduje się na krótkie podanie. No i po ataku zagrożenie minęło. Nie kombinuje, rzuca. Dobra interwencja teraz. Wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Nie tym razem. Strata. Dobrze teraz, będzie okazja. Chyba będzie gol. Ta bramka nie zostanie uznana. Na pewno był spalony.
Oczywista oczywistość. Skład sędziowski musiałby dostać pomroczności jasnej, żeby tego nie zauważyć.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem. I czy będzie gol? To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Rice. Dobre ustawienie i jakże potrzebna interwencja. Może być groźnie. I tracą teraz posiadanie piłki. McDonald. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Co teraz? Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu.
Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w bieli i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Oj, niezbyt dobre to wybicie. Próbuje szczęścia. Brawo! Fenomenalna interwencja. Uwaga, okazja! Zatrzymał to! Co za przytomność! Daleka piłka z rogu. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Fantastycznie to zastopował. Niedokładne teraz podanie. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. I piłka minęła teraz wszystkich po tym dośrodkowaniu. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. O, i to był książkowy odbiór piłki. Jak to rozegrać? Jest okazja do kontry. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Może być zaraz groźnie. I doskonała okazja! Groźnie było. Dobra interwencja. Dobry pressing, odebranie piłki po polu karnym. No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki. Tak, a więc Kibice drużyny gości.